W samym starcie tego odcinka witam bardzo serdecznie wszystkich wspierających kanał Pedro i lecimy z odcinkiem. No z tej strony Pedro, a w tym materiale sprawdzimy, co ludzie dadzą mi za 25 miliardów gemów. To trzeci odcinek z tej serii, a jeżeli chcecie czwarty, no to zostawcie tutaj bardzo dużo łapek w górę i oglądajcie filmik do samego końca. Mam jeszcze dla was bardzo, ale to bardzo specjalną informację. Widzowie, jeżeli szukacie na wakacyjne granie wygodnego i przede wszystkim trwałego fotela w każdym rozmiarze i w każdym kolorze, albo jeżeli potrzebujecie po prostu nowego, wytrzymałego biurka, bądź gadżetów typu podkładka pod myszkę i klawiaturę, to w opisie macie link do strony Diablo, najlepszej firmy w Europie. Pamiętajcie, że jak klikniecie w link, nic was nie kosztuje, a naprawdę warto zobaczyć ich ofertę. Widzicie, na moim koncie jest maksymalna ilość gemów, jaką możemy założyć, czyli 25 miliardów i dzisiaj sprawdzimy, co ludzie dadzą właśnie za taką ilość. To lecimy na Trading Plaza. A jeszcze przed tym to widzowie, zostawcie dużo łapek w górę, dużo subskrypcji, a dzisiaj rozdam wam 3 Pixel Demony w wersji Dark Matter totalnie za darmo, a jak je wygrać, w jakim konkursie, o tym musicie oglądać cały odcinek od początku do końca. Ja już lecę na Trading Plaza. No to lecimy, widzowie, z trade'ami, oczywiście w każdego będę wrzucał 25 miliardów gemów, a wy, widzowie, sprawdźcie, ile dzisiaj będzie huge catów, ile dzisiaj będzie ekskluzywów, bo to jest naprawdę dla mnie mega ważne. Pierwsza oferta słaba, dlatego ją kancelujemy, lecimy do kolejnej. Mam nadzieję, że tutaj mi ludzie będą wysyłali te oferty, ze względu na to, że ja też sobie oczywiście położyłem swoje huge caty na sobie, tak, żeby po prostu było więcej, ale to więcej trade'ów. Nie no, po raz kolejny odrzucamy takie trade'y, ja nie będę, widzowie, już przyjmował oczywiście takich zwykłych petów, ponieważ dla mnie jest to nieopłacalne. Czy coś tutaj mamy od Bena? Nie, z tego co widzę, Ben tutaj też nic ciekawego tutaj nam nie wysyła. No trudno, kancelujemy, lecimy do kolejnego trade'a. Nawet Fireout mi wysłał, ale fejkowy. Mamy, widzowie, huge hacked cata, a słaby enchant, no wiadomo. Ja oczywiście kliknę ready, no ale on się prawdopodobnie nie zgodzi na coś takiego. Sam bym się na coś takiego nie zgodził. Okej, więc ja kanceluję, lecimy do kolejnej oferty. Co tutaj zostanie mi zaproponowane za 25 miliardów gemów? Mamy po raz kolejny jakieś ekskluzywy. Czy coś tutaj Kubek wrzuci, bo widziałem, że Kubek ma te ekskluzywy, ale czy coś? Orka? No nie, no orkę za 25 miliardów gemów, no to ja na razie podziękuję. No chyba, że coś ciekawego dorzuci. Nie, chyba nie, więc kancelujemy. Czy będzie jakaś kolejna oferta? Jak widzicie, zobaczcie, ile jest tutaj ofert na tej Trading Plazie. No nie, no widzowie, no Pixel Dragona i to jeszcze w wersji Golden. Po co mi taki pet jest, widzowie? Po co? O, Fireout już wysyłał trade'a, oczywiście pamiętam, to był Huge Hacked Cat i lecimy oczywiście do kolejnego. Czy będę coś brał, widzowie, jeżeli będzie jakoś mega dużo fajnych ekskluzywów i będzie mi się to opłacało, albo chociaż trade będzie na zero, to ja oczywiście go wezmę. Wow, za 3 pixel, co? 3 pixel demony w wersji Dark Matter? Nie no, oczywiście podziękuję. Dobra, lecimy do kolejnej oferty.
O, tutaj mamy coś fajnego, ale ten pet nie jest, widzowie, warty 25 miliardów. Niestety stracę na tym bardzo dużo. A ile jest ten pet warty? Około 18 miliardów, więc ja podziękuję, tutaj trzeba niestety dołożyć. Mówię, on jest warty około 18 miliardów, a nie będę po prostu tracił 7 miliardów gemów na to, żeby przyjąć tą ofertę. Tutaj ktoś ma Huge Corkiego, ja właśnie muszę kupić sobie tego Huge Corgiego, ze względu na to, że jeszcze go nie posiadam, a trochę Huge Catów mam już w swoim ekwipunku. Wrzucam 25 miliardów gemów, czy tutaj będzie coś ciekawego? Nie, chyba nie, więc co, lecimy na kolejną Trading Plazę? Tak, widzowie, lecimy na kolejną Trading Plazę i zobaczymy, co tam będę dostawał. My, widzowie, kolejną Trading Plazę, już oferty tutaj przychodzą i oczywiście będziemy wysyłali 25 miliardów gemów i sprawdzimy, nie no, takie oferty to oczywiście od razu kancelujemy. W ogóle zobaczcie, ile to jest huge catów, więc nie wiem, czy tutaj będę dostawał jakieś oferty. Możliwe, widzowie, że nie, dlatego muszę lecieć na kolejną Trading Plazę. I następna Trading Plaza, tutaj już serio liczę na jakieś potężne oferty. Jak widzicie, mamy tutaj Super Corkiego, ja tutaj wrzucam 25 miliardów gemów, ale oczywiście liczę na coś więcej, że tutaj zostanie mi po prostu coś dorzucone, a sam Super Corki, no to niestety podziękujemy. No nie będę oczywiście, widzowie, tracił gemów na tych trade'ach, po prostu szanujmy się. I tutaj mamy już, jak widzicie, lepszego trade'a, ponieważ mamy Super Corkiego, Dark Mattera i jeszcze jakieś rainbowy, no ale oczywiście mi te pety nie są totalnie, widzowie, do szczęścia potrzebne, więc jak kanceluję aktualnie chyba po prostu każdy ma, widzowie, tyle, ale to tyle tych petów, że po prostu ich nie potrzebuje. I dobra, 25 i zobaczcie, tutaj mamy jaką kozacką ofertę. Ej, widzowie, czy ja to przyjmę? Ej, zastanówmy się, ej, widzowie, ja to przyjmę, tak szczerze, nie, no dobra, no 100% to przyjmuję, no nie ma takiej możliwości. Ej, ile tutaj ekskluzywów? Ej, on to będzie chciał wysłać? Czy to jest ja zaryzykuję, jeżeli to jest kopiowane. Tak szczerze, widzowie, ryzyk fizyk, ej, trzeba będzie to chyba wziąć, nie? Dobra, ja klikam ready, oczywiście, że tak, nie zastanawiam się nawet. Nie jestem, no dawaj, zaakceptuj, proszę, proszę, zaakceptuj. Ile tutaj jest ekskluzywów? 4, 8, 12, 16, 20, 24 ekskluzywy. Nie no, to by taką ofertę trzeba było wziąć, ale chyba z tego, co mi się... Czekajcie, on tu... Co? Dobra, no klikam ready po raz kolejny. A no czemu? Ready klikam, ready, ready. <laughs> Co jest? Dobra, kancelujemy. Kancelujemy, tutaj użytkownik ewidentnie się nie chciał wymienić, to po prostu się nie wymieniamy. Tutaj, <laughs> no, haha, no dobra, dobry tradzik? Nie, no dobra. O, tutaj w ogóle ktoś ma Gargoyla i Corkiego, czyli dwa pety, które ja potrzebuję. Nie, od tego Mimina już nie przyjmujemy trade'ów, ponieważ on chce po prostu gemy za darmo, więc lecimy do kolejnego Trading Plazy. Lecimy z kolejną Trading Plazą i zobaczymy, co tutaj ludzie będą oferowali za moje gemy. Mam nadzieję, że je będą chcieli zjeść, bo no mi są po prostu te gemy niepotrzebne. Mogę im poddawać, no ale niestety nie za takie oferty. Nie, niestety to musimy, widzowie, skancelować i zobaczymy, czy ktoś mi tutaj jeszcze będzie w ogóle chciał wysłać oferty. Nie wiem, dlaczego jest tak mało ofert. Czy ja mam coś nie tak z trade'ami?
Nie, trady mam oczywiście włączone. Dobra, jest jakaś kolejna, ale serio, nie wiedziałem. Tutaj mamy unicorna, no sam unicorn oczywiście nie jest warty 25 miliardów. On tutaj pisze, że 6B, no ja bym nie dał nawet za niego 6B, tak wam szczerze, widzowie, powiem. Ale czy on coś do tego dorzuci? No musi coś do tego dorzucić, bo inaczej się po prostu na tego trade'a nie zgodzę. Niestety się nie zgadzam, bo tak to, o, uwielbiam, widzowie, też takie wiadomości typu please one huge pet, please one huge pet, to są moje ulubione, widzowie, wiadomości. Tutaj, czy ktoś, o, wymieńmy się może 25 miliardów gemów za 4 miliardy gemów, co wy na to? Wydaje mi się, że to jest dobry deal. Nie no, oczywiście kancelujemy to, lecimy oczywiście do kolejnego. What? Tego typu? Nie, ej, czekajcie, ale ja mam i Pixela, i Hacked Cata, one są teraz tak mało warte, widzowie. Tak mało. Ej, czekajcie, widzowie, czy to nie jest dobra oferta? Ej, zastanówmy się. Co? Ej, co on tutaj pokazuje? Ej, what? Tego typu? Dobra, no ja klikam ready, no tylko głupiec by nie kliknął. Ale nie mam pojęcia, ile jest warty tamten pet właśnie, dlatego teraz to, widzowie, sprawdzam, ile jest on warty. Czekajcie, exclusives. On jest warty Starfall. Czekajcie, szukam Starfalla. Gdzie jest Starfall? Starfall. Ej, nie widzę go w ekskluzywach. Ej, gdzie jest Starfall? Jejku, tą stronę nową z cenami źle zrobili. Dobra, i klikam oczywiście ready, no ale oczywiście tutaj, czy on się na to zgodzi? Nie, chyba nie. No, co jest? Dobra, no to kancelujemy tą ofertę, lecimy dalej, ale ta strona teraz jest tak nieintuicyjna nowa, jeżeli chodzi o ceny, bo no nie jest po prostu, według mnie stara tabelka była dużo, ale to dużo lepsza. Tutaj, no nie, no oczywiście kancelujemy Dark Mattery, nie potrzebujemy ich oczywiście. I czy ktoś tutaj jeszcze wysłał tradziki? Tak jest, mamy tutaj jakieś tradziki i czy tutaj, nie no, kancelujemy tą ofertę, kancelujemy, kancelujemy. Dobra, nie ma już tutaj nic ciekawego, więc lecimy na kolejną trading plazę. Idealny moment na konkurs na 3 Pixel Demony w wersji Dark Matter. Jakie wygrać, jest to banalnie proste. Musicie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę pod tym odcinkiem, zaprosić wszystkich waszych kumpli i w komentarzu napisać słowo Pixel oraz wasz nickname z Robloxa, a losowanie będzie za około 3 dni od wyjścia tego odcinka. Ej, tutaj już jest dosyć ciekawa oferta, czekajcie. Czy tutaj się możemy zastanowić? To jeszcze nie jest chyba warte 25 miliardów, jest warte... Nie, za samego Storm Agony nie. Storm Agony jest warte lekko poniżej 25 miliardów, a ja po prostu nie chcę, widzowie, tracić na tych trade'ach. Chociaż w sumie, czy to był taki zły trade? No na pewno był jednym z lepszych dzisiaj, ale oczywiście wszystko to będzie do sprawdzenia. Tutaj Super Corgi, no niestety kancelujemy tą ofertę, lecimy do kolejnej tutaj, czy co tutaj nam zaoferuje Bartek? Wysyłamy 25 miliardów gemów, ale no jak widzimy, no jest to po prostu, no nie no, Dark Matterów nie będę oczywiście brał, są one mi, widzowie, niepotrzebne, nie potrzebuję tutaj takich nie, tutaj już od tego użytkownika też były tradziki. Dobra, to lecimy tutaj, co tutaj ma użytkownik ciekawego do zaoferowania za 25 miliardów no nie, ci co...
Ci sami mi tak naprawdę cały czas wysyłają te oferty. Dobra, tutaj jest ktoś nowy. Kto, co tutaj mi zaoferuje? Co my tutaj mamy? Czy jest coś ciekawego, czy nie? Nie, nic nie pokazuje w tradzie, więc nie, od Bartka już chyba był trade. Czekajcie, zobaczmy. Ja nie pamiętam, czy od Bartka był trade, czy od Bartka nie było trade'u. Dobra, ale Bartek wysłał i tak te Dark Mat, od niego już był trade, więc tutaj ludzie po prostu nie chcą wysyłać tych trade'ów, to trudno, mówi się. Dobra, no jeszcze sprawdzę od tego użytkownika, ale wydaje mi się, że od niego też już był trade. No ale dobra, wrzucimy 25 miliardów gemów. Nie no, super oferta, akceptujemy, oczywiście, no ta, nie no, żart, no nie, no, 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 no nie, no nie, no po prostu, no nie, dobra, czy tutaj mamy jakąś ciekawą ofertę od Rostika? Od niego chyba nie było żadnej oferty. Wrzucił tutaj jakieś Dark Mattery, no nie, no nie będę takich petów przyjmował. Ojo, zobaczymy, co tutaj Ojo wyśle ciekawego. Proszę bardzo, 25 miliardów gemów, po raz kolejny nie, nie chcemy Dark Matterów, no to lecimy dalej, Fopi, ale ludzie się tutaj rozkręcili, jeżeli chodzi o tę ofertę, ale no niestety wszyscy dają jakieś Dark Mattery, po co mi Dark Mattery? Za milion gemów? Nie no, ja bym brał oczywiście, nie no, żartuję, widzowie. Dobra, tutaj już nie, o, jestem szefem, no mam nadzieję, że jestem szefem, wyślę jakąś fajną ofertę. Okej, warto było poczekać. Okej, nie wiem, ile jest warty ten Starfall Dragon, on napisał 22 miliardy gemów. Dobra, dam za niego 20, dobra? Dam za niego 20 i zobaczymy. Ja klikam 20, jeżeli się zgodzi na 20, to mogę mu go sprzedać, mogę go kupić za 20. Jeżeli okej, zgadza się, no nie wiem, czy na tym tracę, czy nie, ale macie, widzowie, tak naprawdę ekskluzywa pod content za 20 miliardów gemów, żeby potem nie było, że nic po prostu, widzowie, nie kupiłem. I dobra, więc ja lecę jeszcze coś, widzowie, wam pokazać. Oczywiście dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, ale jeszcze go nie wyłączajcie, ponieważ mam dla was dwie bardzo ważne informacje. W opisie macie link do mojego Discorda oraz do mojej grupy na Robloxie. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu, siemano!